Związek z kimś bez poprzedniej terapii to nie jest żadna miłość, tylko pole minowe i kupowanie sobie przepustki do ludzkiego piekła. Więc jeżeli potrzebujecie Państwo być jego bądź jej lustrem, terapeutą i usprawiedliwieniem, to nie jest żaden związek. To jest wasza próba naprawić w nim czy w niej to, czego nikt nie naprawił was. Terapia nie jest żadnym luksusem, nie jest dla czubków. To jest minimum, żeby relacja nie stała się polem dla wcześniejszej traumy, która nie została przepracowana. Co się stanie, jeżeli zwiążecie się Państwo z człowiekiem bez terapii, jeżeli wy również w niej nie uczestniczyliście? To nie jest miłość, to powtórzenie schematu, bo nie bójcie się miłości. Wcale. Bójcie się, że w końcu ktoś wam pokaże, że to, co wy nazywacie miłością, to jest odwyk od cudzego chaosu. I nie zwiążecie się z człowiekiem bez terapii i wyjdziecie z tego cało. Bo jeżeli jego czy jej emocje są nieprzepracowane, przekonania niewzruszone, to on, ona nie kocha. Oni regulują się wami. A związek z kimś, kto nigdy nie był w terapii, to nie jest żadna bliskość, tylko rehabilitacja emocjonalna. Wyleczycie jego czy jej zranione dziecko, a oni karmią się waszą potrzebą znaczenia. I oboje nazywacie się to miłość. I proszę nie mylić czułości z symbiozą i nie mylić empatii z wyręczaniem, czy z grandiozą, czy manią wielkości. I nie pomylić odpowiedzialności z ratowaniem, żeby drugi człowiek bez was mógł upaść samodzielnie na dno. Bo gdy jest się z kimś, kto nie przeszedł własnej ciemności, to w tym momencie stajecie się jego światłem, a światło nie świeci długo. Kiedy pali się kosztem własnego ciała, psyche i duszy. Terapia to nie jest luksus, to nie jest moda, to obowiązek wobec siebie i drugiego człowieka, jeżeli chcecie go faktycznie kochać, a nie ciągle ranić. I nie idzie się na odwyk, będąc nadal w toksycznym związku. To samo jak nie uczy się zdrowej miłości w relacji, która wciąż reaguje jak rana posypywana solą, bo dopóki jedno z was ucieka od siebie, drugie zawsze będzie gonić za czymś, czego nie ma i nigdy nie było. Nie potrzebujecie ratować kogoś, kto nie chce się leczyć. I nie tłumaczcie, że każdy ma swoją traumę, bo to nie wasza trauma was niszczy, tylko to, że nauczono was ją kochać i nie uczycie się kochać ludzi, uczycie się przestać się ich bać, a to jest różnica, bo dopóki kochacie tylko wtedy, gdy macie kontrolę, to nie jest żadna miłość. To jest tak, jakby Uprzeć się na to, że <clears throat> ja idę na odwyk z butelką wódki. Idę na dietę z torebką czekolady, tak? Bez ćwiczeń i leżę na kanapie. I to jest najwyższy czas, żeby być naprawdę w fantastycznych związkach, żeby to przepracować. Nie potrzebujecie Państwo kolejnej rolki, kolejnej iluzji, tylko lustra, które nie odwróci od tego, co żeście przeżyli wzroku. Link do sesji wsparcia, od której wszystko się zaczyna, jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie kontroli.